No i wraz z moim poprzednikiem, też byłym prezesem Pawłem Pilchem, zorganizowaliśmy nową akcję w Gródku, bal Ostatkowy Seniorów. Był to pomysł Pawła Pilcha, no a myśmy mu pomogli wszystko załatwić, program załatwić, no i przygotować. Jest to pierwszy raz w Gródku, troszkę mieliśmy obawy, jak to będzie przyjęte, ale okazało się, że to był strzał w dziesiątkę. Zgłosiło się bardzo dużo ludzi, mamy pełną salę i cieszymy się, że akcja będzie bardzo udana. Czyli, że nie będzie żadnej dużej, głośnej dyskoteki, ale będzie ładna, spokojna muzyka, przy której możemy sobie w spokoju zatańczyć. W przerwach nie będzie muzyka grała, żebyśmy mogli sobie pomówić. No i oczywiście będą tradycyjne, będzie loteria, będą kwiaty, kotyliony. No a gwoździem programu będzie pochowanie basy. Z Karwiny Raju przyjadą członkowie PZKO, którzy w swoim kole tradycyjnie wystawiają na ostatkowym balu taki program Pochowanie Basy. Witam serdecznie wszystkich przybyłych na nasz pierwszy bal seniora. Poloneza, czas zacząć.
Różaniec i szaniec, jazda i basta i stop. Mamy to najdłuższe, na jaki nas proszą i grają na mis, chociaż żal. Niech żyje bal, bo to życie to bal jest na bale. Niech żyje bal, drugi raz nie poproszą nas wcale.